Geschichte und Deutsch. Dreimal in der Woche machen Englisch aber. Einmal, zweimal, dreimal, viermal, fünfmal, sechsmal eins. Viermal in der Woche zu viele Hausaufgaben.
Elo, uznałam, że dzisiaj zrobię coś innego. Jak ostatnio cały czas otwieraliśmy albumy K-popowe, to teraz znowu będę testować jedzenie. Więc degustuję i testuję. I mam tutaj napój Nestea, gruszka wanilia, to jest jakiś nowy smak, ja go nigdy wcześniej nie widziałam. No, to jest mrożona herbata, w sumie nie taka mrożona, nawet w lodówce jej nie trzymałam. Ale dobra, e, i ją chcę spróbować. Więc muszę to odkręcić. To jest taki film na szybko, bo ja zaraz muszę jechać do szkoły. E, no i sobie naleję to. Chwila, to jest paragon, wy nie możecie widzieć tego paragonu. Dobra. Nie wiem, co teraz zrobię. Będę musiała to jakoś tak zrobić, żeby, żebyście nie widzieli w ogóle w tym filmie. Okej. Kolor. Um, ta herbata jest jakaś taka zielonkawa, ale nie wiem, może to jest od szklanki. Ale wydaje się, że jest taka zielonkawa. Dobra. Pierwszy łyk. Dobra, zapach jeszcze. No, smakuje tak jak gruszki, pachnie jak gruszki. Ja nie przepadam za bardzo za gruszkami, ale to jest okej. A to serio pachnie jak gruszki, tak nie nawet jak jakaś herbata gruszkowa, tylko jak taki sok gruszkowy. A im dłużej się to pije, tym bardziej czuć e, wanilię. No, e, <laughs> nie wiem, krótki film. To może jeszcze coś zrecenzuję. Chwila, muszę coś znaleźć, czy nie mam czegoś w domu, co bym mogła zrecenzować. Znalazłam, to jest taki herbatnik Eti, on się trochę połamał, się kruszy, więc zjem go natychmiast.
Taki sam. Ale strasznie suchy, muszę popić herbatą. O, dlatego widzicie, przydaje się jednak. Więc oceniam ją tak osiem na dziesięć, bo można popić, jak zjesz herbatnika przez przypadek i będzie za suche. No, to na razie, pa! Wiem, krótki filmik.
You talk to me. Ah, my manners.